Cześć, tu Hanna. Jest dwunastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znów spotykam się z Cezarym Stawskim. Tym razem porozmawiamy o wdzięczności. Co ty na to?
Okej, może być. <laughs>
Ja właśnie wczoraj wykorzystywałam pogodę, zrobiliśmy żniwa konopne, bo było wczoraj sucho, gorąco, wręcz gorąco, było jak w sierpniu. Spotkałam czterdzieści cudownych, obudzonych istot, które przyjechały na żniwa konopne, więc jestem zachwycona.
Mhm.
Zmęczyliśmy się wszyscy. Było bardzo gorąco, gryzły nas komary, ale byliśmy bardzo dzielni i udało się bardzo dużo zebrać wczoraj. No i to było cudowne spotkanie z ludźmi. Przywieźli swoje dzieci, psy, rodziny
I pomagali wszyscy.
i wszyscy pomagali.
Zespół w zespół.
Więc wdzięczność to jest taka dobra rzecz, bo wdzięczność, czuję wdzięczność ogromną i ta wdzięczność powoduje, że nie czuję zmęczenia. Nie, nie czuję zmęczenia dzisiaj, nie pamiętam już co, jak się męczyłam, ale pamiętam, jak mi było dobrze wczoraj. A ty nakręciłeś ostatnio, nagrałeś ostatnio piosenkę o wdzięczności.
O wdzięczności, o pełni życia. O, i tych piosenek jest bardzo dużo. U mnie, jak ktoś tam poszuka na YouTube, na kanale Cezary Stawski, to sobie zawsze coś dla siebie znajdzie. Ale o wdzięczności chciałem powiedzieć y, rzeczy niezwykle istotne, dlatego że dla mnie zdrowie jest tym, co w moim życiu jest elementem najistotniejszym. I o tym zdrowiu dzięki kuracji, którą przeszedłem, mogę mówić w nieskończoność. I jestem wdzięczny za to, że mogłem doświadczyć efektów działania, jak ty ją nazywasz, czerwonej kapsułki. I również jestem wdzięczny za to, że budzę się każdego dnia. Nic mnie nie boli, co jest podejrzane, bo wiecie, że koło <laughs> już po czterdziestce, jak się budzimy i nic nas nie boli, to znaczy, że może, może nie do końca żyjemy. Tak przynajmniej niektórzy twierdzą. Ale ja żyję i to pełnią życia. Kładę się wieczorem, dziękuję za wszystko, co mnie spotkało, za to, że na przykład dzisiaj spotkałem Hanię i jej siostrę Martę.
i spotykam wspaniałych ludzi. Cieszę się i dziękuję za słońce, za deszcz, za powietrze świeże, którym oddycham, za pożywienie. Jestem nieustannie wdzięczny opatrzności, źródłu miłości, można powiedzieć to w różny sposób, za to, że dotykam tak ważnych momentów, w których po prostu jestem człowiekiem spełnionym. Dlatego chcę o tym, o tej pełni życia powiedzieć. Wdzięczność kasuje wszystkie nasze obawy, pretensje, zawiści, nienawiści, lęki, złości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy z tym problemu. Nikomu nie zazdrościmy, niczego się nie boimy, szczególnie w tych trudnych czasach, których dotykają, które dotykają nas wszystkich.
Czyli wdzięczność jest lekiem na całe zło? Czy możemy tak powiedzieć?
Możemy tak powiedzieć, dlatego że dzięki wdzięczności przestajemy się bać. Dlatego, że jeżeli jesteśmy wdzięczni, to jak możemy bać się czegokolwiek? Jeżeli cały czas czujemy opiekę opatrzności nad całym naszym życiem, nad naszą rodziną, nad naszym zdrowiem, nad naszymi finansami, nad wszystkimi aspektami naszego życia. I tak jak powiedziałem, budzimy się rano, wstajemy i jesteśmy wdzięczni za to, że żyjemy. Kładziemy się spać, przygotowujemy się do snu, jesteśmy wdzięczni za to, że przeżyliśmy wspaniale swój, swój dzień. I to jest ta pełnia życia, którą ja w tej chwili przeżywam, dotykam, właśnie dzięki temu, że jestem zdrowym, pełnym energii i kreatywnych pomysłów człowiekiem.
Ja na swoich spotkaniach ostatnio mówiłam o tym, że nasze życie, to co tutaj mamy, to nasze życie na ziemi, to jest coś takiego jak kupienie losu, kupi-, kupienie biletu. Kupujemy sobie bilet do wesołego miasteczka, ale do takiego wesołego miasteczka, na którym są też takie niebezpieczne kolejki górskie.
Mhm.
Wiecie, takie urządzenia, na których się można bardzo przestraszyć. Nawet ludzie krzyczą, bo mamy wrażenie, że, że wylecimy zaraz w powietrze z tej kolejki górskiej.
Mhm, mhm.
I ja mówię, my kupiliśmy jako dusza wcielająca się tutaj na ziemi, kupiliśmy bilet do wesołego miasteczka, takiego groźnego wesołego miasteczka.
Ale kiedy czujemy wdzięczność, to przypominamy sobie, że to my kupiliśmy ten bilet i chcieliśmy tego doświadczać. Chcieliśmy być w tym, na tej kolejce górskiej i teraz się boimy, tak? Przestraszamy się, kolejka leci jak szalona, może nas wyrzucić, wykatapultować i tego się boimy, zaczynamy krzyczeć, ale kiedy sobie przypomnimy, że to my kupiliśmy bilet, my chcieliśmy doświadczać i czujemy wdzięczność za doświadczanie strachu, tak?
Mhm.
Czujemy wdzięczność za doświadczanie dziwnych rzeczy, to zaczynamy sobie przypominać, kim jesteśmy, że możemy kierować tym, co się dzieje dookoła nas, bo to jest bilet tylko na, do Wesołego Miasteczka i można z tej kolejki akurat wysiąść. Boimy się, za chwilę ta kolejka stanie, wysiądziemy i naprawdę to jest tylko iluzja, że my nic nie możemy, tak?
Możemy bardzo dużo i to wszystko jest w naszych głowach, w naszych myślach, w naszej wyobraźni. Ja przez ostatnie parę lat kreowałem swoje życie najlepiej, jak potrafiłem. I efektem tego jest to właśnie, że czuję się doskonale, pomimo tego, że dookoła mnie, w moim środowisku są ludzie przerażeni, yy, którzy robią różne dziwne rzeczy ze swoim życiem i ze swoim zdrowiem, którzy uzależniają swój, swój, swoje dobre samopoczucie od tego, czy na przykład nie ukuć się w ramię. <laughs>
Czy nie pozwolić jakiejś pszczółce, żeby mnie ukłuła?
Dokładnie.
<laughs>
No, bo
Tak, i obserwujemy te rzeczy, ukłucie pszczółki. Ostatnio mieliśmy muzyka jazzowego, utalentowanego muzyka jazzowego, ukłuł się, pszczółka go ukłuła i już go z nami nie ma. Takie obserwacje są bardzo przykre i mogą nam totalnie popsuć humor, ale my mamy się nie dać. Ja to uważam, że my tu jesteśmy na statku sami sobie sterem, żeglarzem i okrętem i kto z nas trzyma ster w swoich rękach i sam steruje z całym statkiem, ten się utrzymuje na falach. Mamy teraz różne burze. Przed chwilą nad nami tutaj przeleciała burza. Tak zwane Gwiezdne Wojny. Były strzelaniny jakichś statków powietrznych. Padał deszcz. W tej chwili świeci słońce, bo światło zwycięża.
tak jest.
Światło zawsze zwycięża.
Dość...
Opowiadałeś mi też o przypadku, kiedy byliście z grupą ludzi obudzonych, światłych i światło w was zwyciężało do tego stopnia, że deszcz na was nie padał.
Mhm.
Padał deszcz dookoła, a na was nie.
Tak było, <laughs> tak było. Wiele, wiele lat temu mieliśmy takie doświadczenie. No pewnie wielu z Was słyszało o Merkabie i kiedy żeśmy weszli w stan troszeczkę innej świadomości, korzystając z siły tej metody, burza, która rozpętała się nad nami, nie spowodowała absolutnie naszego zamoczenia, czyli byliśmy na dworze, dookoła padał deszcz, a na nas nie spadła ani jedna kropla.
<laughs>
I tego, kochani, wam życzę, żeby ta burza, która w tej chwili szaleje dookoła nas, nie spowodowała uszczerbku na waszym zdrowiu.
Tak.
Ale wtedy to będzie możliwe, jeżeli, jak tutaj powiedziała Hania, weźmiecie ster we własne ręce i nie oddacie tego steru nikomu.
Nikomu. Nie ma teraz, to, to są czasy, kiedy nie ma żadnych guru, nie ma autorytetów, tylko wy jesteście swoim autorytetem i wy macie przejąć stery. Nie można powiedzieć, o, jestem taki biedny, nieszczęśliwy, bo oddałem stery w ręce rządu, nierządu, tego, owamtego i oni mnie skrzywdzili.
Czyli systemu generalnie, jakiegoś systemu zewnętrznego.
Więc co robimy? Trzymamy stery mocno w swoich rękach, nawet jak nas straszą, to my nie puszczamy naszych sterów, bo to my sterujemy naszym życiem, to my kreujemy naszą rzeczywistość. Ona jest w dużym stopniu wykreowana, bo jesteśmy w takim e, wesołym miasteczku, więc wesołe miasteczko jest dla nas wykreowane, ale y, to, co się dzieje, jakie my przygody mamy i jakie odbieramy, to zależy od nas i co my z tym wszystkim zrobimy, zależy od nas. Mam jeszcze jedno pytanie do ciebie o zdrowie tym razem, bo wdzięczność jest połączona ze zdrowiem także czucie wdzięczności jest ochroną naszego zdrowia, ale też druga rzecz jest, kiedy trzymamy stery w swoich rękach, to mamy zdrowie.
Mhm. Dokładnie.
A ja mam takie pytanie po kilku ostatnich filmach na Fab News nasunęły mi się takie myśli, pytania, czy my możemy komuś dać zdrowie na siłę, wbrew tej woli tej y, osoby?
Ktoś kiedyś pięknie powiedział, że na siłę to możemy koś, coś komuś zabrać, ale nie możemy niczego dać. To takie proste słowa, ale dużo mówią o naszym zdrowiu. Nie możemy nic dostać, jeżeli nie wyciągniemy ręki.
Także to jest jakby i w drugą stronę rozumienie tego samego zdania.
Ja nawet też mi się takie rzeczy nasuwają co do, y, co do wybaczania, bo miałam komentarze na Telegramie o wybaczaniu, ale jeżeli nawet zajrzycie do Pisma Świętego, to wybaczanie polega na tym, że ktoś prosi o wybaczenie i dostaje to wybaczenie.
Mhm.
Na tym to polega, prawda?
Tak,
Trzeba poprosić. I słuchajcie, to działa w obydwie strony. Jeśli ja chcę być zdrowa, proszę o zdrowie. Jeśli ja chcę być bogata, proszę o bogactwo. Jeśli ja chcę pomocy, proszę o tą pomoc i jest mi dane.
ale,
Wszechświat mnie zawsze wspiera.
ale jeszcze tutaj nawiążę do tej wdzięczności. W momencie, kiedy wchodzimy na poziom wdzięczności, praktycznie ten poziom jest dużo wyższy niż poziom jakiegokolwiek wybaczania czemukolwiek, komukolwiek i sobie samemu. Dlatego, że wdzięczność jest tym, tym poziomem naszego funkcjonowania, naszej świadomości, w której już niczego i nikomu nie musimy wybaczać, bo już dawno żeśmy wybaczyli. Czyli wdzięczność tak naprawdę daje nam to uniwersalne poczucie takiej wewnętrznej tożsamości i jedności ze samym sobą.
Tak, a ja spotykałam się nawet z takimi technikami podwyższania swoich wibracji i uzyskiwania jak najlepszych, optymalnych efektów dla siebie, jeśli chodzi o szczęście, o powodzenie w życiu, o spełnianie pragnień, żeby prowadzić swój zeszycik wdzięczności, że na przykład, i to regularnie robimy, że wpisujemy co wieczór, za co jestem wdzięczna.
Super.
I to nie muszą być wielkie rzeczy. Może mogę być wdzięczna za filiżankę kawy, którą dzisiaj wypiłam. Mogę być wdzięczna za to, że zadzwoniła do mnie przyjaciółka, z którą dawno nie rozmawiałam. Cokolwiek, co mi sprawiło przyjemność. Obejrzałam film, usłyszałam piękną muzykę. Cokolwiek to jest, to Abraham Hicks też polecała zawsze, żeby przede wszystkim jak mamy czarne myśli, jesteśmy w strachu, czymś się martwimy, najpierw zacząć doceniać, poczuć wdzięczność nawet za poduszkę, na której się kładziemy, za miły, ciepły kocyk, za najprostsze <laughs> rzeczy. I mówiła o tym, że wdzięczność w jakiejkolwiek sprawie, to nie musi być nic ogromnego, wielkiego, to mogą być drobiazgi, że wdzięczność natychmiastowo podnosi nas wysoko, wysoko wibracyjnie. A kiedy jesteśmy wysoko wibracyjnie, zaczyna nam się wszystko układać.
Dokładnie to o tym chciałem powiedzieć. A jeszcze zadam tobie pytanie, Haniu, bo nie jesteś już trzeci miesiąc, już praktycznie mija ten trzeci miesiąc, jak jesteś w Polsce.
Mhm.
Jak czujesz się tutaj, bo jednak sporo y, mieszkałaś w Japonii, jest tutaj zupełnie y, dla ciebie nowa troszeczkę sytuacja. Jak czujesz się, jak oceniasz, bo tutaj żeśmy dzisiaj nawet wymieniali, w ilu miejscach byłaś, na ilu spotkaniach, z iloma osobami się widziałaś, ale myślę, przez ten pryzmat chyba warto to powiedzieć, tak? Jak czujesz się w Polsce? Co ty sobie tutaj tak naprawdę wewnętrznie przeżywasz i doświadczasz?
W Japonii, kiedy wychodziłam z domu, wiedziałam, że nie będę miała wsparcia znikąd. Jestem sama bez maski, bo pamiętacie, maszerowałam kiedyś na marszu i tam było czterysta, czterystu ludzi w Tokio, na trzydzieści milionów było czterysta osób, czterystu ludzi maszerujących w Marszu Wolności.
Mhm.
A tutaj w Polsce y, ja ciągle jestem otoczona y, obudzonymi istotami, jestem ciągle otoczona y, niezamaskowanymi, tylko obudzonymi, świetlistymi istotami. Tak bardzo mnie to cieszy, y, widuję, a to się spotkam z sześćdziesięcioma, a to sto osób, a to osiemdziesiąt, a to dwieście. I zawsze są to wolni ludzie i jestem zachwycona tym. Nawet obsługa nie nosi nic na twarzy. Był, mieliśmy obsługę w Mulk, pamiętasz, na spotkaniu sześćdziesiąt istot obudzonych i obsługa bez zamaskowania.
Tak.
W, to samo w Lublinie, to samo we Wrocławiu, to samo w, w Katowicach, to już w ogóle pobiliśmy rekord światowy, bo ze sto tysięcy obudzonych, świetlistych istot.
Mhm.
Więc ja tutaj czuję się tak szczęśliwa. Nie patrzę, nie chcę patrzeć na to, że jest, są miliony otumanionych. Chcę patrzeć na to, że są setki tysięcy obudzonych.
Ja chciałbym też tym obudzonym, którzy po ostatnim spotkaniu z Hanią, no dwa miesiące temu w Sopocie, gdzie mówiliśmy o tak zwanej czerwonej pigułce czy kapsułce, chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy do mnie zadzwonili z pytaniami na temat tej czerwonej kapsułki. Powiem, że było tych osób naprawdę bardzo, bardzo dużo. Do tego stopnia, że czasami cały dzień odbierałem telefony albo odpowiadałem na maile, ale praktycznie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tych osób, które do mnie dzwoniło, zaczynało Słowami takimi. Cezary, jeżeli spotkasz Hanię, powiedz jej, że ją kochamy, że jest wspaniała, że dzięki niej podnosi się nam nasza wiara w to, że zwyciężymy, że damy radę, że nie damy się stłamsić. I przekazuję teraz te <laughs> słowa Hani już kolejny raz, już w taki sposób jak, jak już na wizji, że tak powiem. No i dziękuję wam wszystkim, kochani, za to, żeście w taki sposób do mnie dzwonili czy pisali. I jeżeli ktoś będzie w jakiejkolwiek potrzebie, proszę jeszcze raz zadzwonić czy, czy, czy napisać. Ja postaram się każdemu odpowiedzieć na taki telefon czy, czy, czy mail.
No a ja teraz czuję ogromną wdzięczność za te miłe słowa i dzięki temu wchodzę w wysokie wibracje, tak? <laughs> Dziękuję bardzo. Także zobaczcie, jak to się nakręca, tak? Spirala strachu nakręca nas w dół, tak jak ja to nazywam, do szamba, a spirala wdzięczności, miłości nawzajem, jedni do drugich, nakręca nas w górę, że katapultujemy się wysoko. A ja też jestem wdzięczna Tobie za to, że pomogłeś mi zdobyć, yy, pomogłeś mi zdobyć czerwoną pigułkę, którą nazywam Ferrari wśród pigułek.
No niektórzy mówią o Rolls Royce.
<laughs> Wiesz, mówi się, blondynki mówią, yy, że czerwony samochód jest zawsze szybszy.
<laughs> Ferrari czy Rolls Royce? A, <laughs> rozumiem.
<laughs> A czerwona pigułka, słuchajcie, jest zawsze szybsza niż inna pigułka na tej samej zasadzie, co czerwony Ferrari jest szybszy od innych samochodów.
Mhm.
Ale ja też wiem, że nie dla każdego jest Ferrari. Ja kiedy zobaczyłam prawdziwe Ferrari kiedyś w Tokio pod domem, bo sąsiad miał Ferrari, po pierwsze ono było żółte, więc już sami rozumiecie, nie było najszybsze. A po drugie chyba trzeba by się było wczołgać do niego. <laughs>
<laughs> Czyli mało praktyczne.
I czasami też szukajcie, szukajcie innych rozwiązań, ale słuchajcie, ja dlaczego przedstawiałam Vedamira? Dlatego, że on wam znajdzie pomoc, jak nie taką, to inną. E, Także y, oczywiście Ferrari czerwone, czerwone Ferrari, tak, numer jeden, ale jest nie tylko to. E, Przede wszystkim wdzięczność, tak?
Tak jest.
Czyli w zasadzie ym, higiena psychiczna, tak?
No, pozytywne myślenie, higiena psychiczna, to wszystko to są, to są synonimy tak naprawdę.
Higiena psychiczna.
Możemy mówić bardzo wiele, ale najważniejsze jest to, co czujemy, to jak rezonuje, jak, jak rezonujemy na poziomie naszego serca.
Proste rzeczy, nic skomplikowanego, czyli naturalne odczuwanie drugiego człowieka, empatia, to po prostu załatwia sprawę i podnosi nas na taki poziom, gdzie żadne, yy, już nie chcę na, na, używać słów, które mogą spowodować, że znowu film zniknie z YouTube, ale wiecie, o co chodzi. Żadne yy, problemy, które w tej chwili yy, funkcjonują w tak zwanych mass mediach, które dawno już wyłączyłem i żeby nie słuchać tych bzdur, które one podają, nie będą nam przeszkadzały, bo my będziemy ponad ten poziom. Będziemy kreować swój świat w taki sposób, że przestanie, przestaną nam do, nas dotykać te wszystkie rzeczy, które nas y, chcą ściągnąć po prostu w dół.
A w dół, tak. A pamiętajcie, jak jesteście w dole, jak się coś popsuło, proście, proście, a będzie wam dane, bo wszechświat was zawsze wspiera. Pamiętajcie też, żebyście nie prosili o rzeczy złe dla siebie, nie prosili o żadną karę dla siebie. Proście zawsze o wszystko, co najlepsze. Proście o sukces, proście o zdrowie, proście o miłość, proście o wdzięczność i za chwilę wszystko przyjdzie, bo jest bardzo dużo światła, które pomaga.
Mhm.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Vedamir i, i Hania. <laughs>